Cześć, z tej strony Kamil. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak samemu zrobić um, konstrukcję domu szkieletowego, garażu lub wiaty. Przygotowałem taką małą makietę, ale objaśnię. Może tutaj mamy, powiedzmy, nasz fundamencik, jak jest ta kostka. Może być to fundamencik z bloczków wymurowany lub może być to normalnie płyta wylana. Dobrze, mamy tą, ten fundamencik. Co robimy? Powiedzmy, załóżmy, że mamy ten dom dziesięć na dziesięć metrów. Docinamy tą podwalinę dziesięć metrów, dziesięć metrów, dziesięć metrów i tutaj dziesięć metrów. Musimy ją ze sobą wkrętem skręcić w każdym narożniku, żeby była skręcona. Tak tu jest. I pierwsze co robimy, mierzymy sobie przekątną, więc od tego roga do tego roga mierzymy i od tego roga do tego roga mierzymy tu do końca. Oczywiście, czy nam się zga-, zgadza przekątna. Musi nam wyjść ten, ten, ten sam wymiar z jednej strony, tak samo z drugiej. Jeśli nie, to musimy to przesuwać, regulować, żeby nam ten wymiar wyszedł idealnie. Jeśli mamy tą przekątną już zrobioną, następnym etapem jest tutaj sobie, powiedzmy, nabijamy gwozdek z jednej strony, z drugiej strony sznurek przeciągamy. Ja sobie zawsze mierzę dwa centymetry ten sznurek i sobie miarką tutaj mierzę te dwa centymetry i prostuję tą, <clears throat> tą podwalinę. Oczywiście przed montażem tej podwaliny musi być izolacja papa i podwalina musi być e, impregnowana. Nie może być tak jak tutaj jest e, na tym <clears throat> na tej makiecie, tylko musi być e, zaimpregnowana. I teraz tak, możemy montować to na zwykłych kołkach lub, co ja zalecam, jak jeśli, jeśli to są płyta wylana, to powinny być tu szpilki wypuszczone co metr. Zatopione w betonie, szpilki z czternastki najlepiej. I wtedy tą podwalinę robimy na szpilkach, skręcamy to właśnie podkładką, nakrętką. Dobrze, jeśli mamy przymocowane tutaj już tą podwalinę, jak wymierzyć sobie teraz <clears throat> konstrukcję, co, gdzie ma iść i jaka wysokość. Powiedzmy, że chcemy mieć wysokość naszego, naszego parteru na dwieście pięćdziesiąt, na dwa i pół metra. Na dwa i pół metra na gotowo, więc zalecam te piętnaście centymetrów dodać, czyli na dwieście sześćdziesiąt pięć musi być. dwieście sześćdziesiąt pięć wymiar powinien być. I teraz tak, te dwieście sześćdziesiąt pięć Odejmujemy tutaj tą wysokość, co mamy, plus na tej stopie będzie tutaj szedł dwa razy obrys, taki sam do góry. Tak, tak będzie obrys szedł do góry. Dlaczego, to później powiem. Więc jeśli mamy powiedzmy piątki, czyli pięć i tutaj jest też dwa razy po pięć, czyli piętnaście centymetrów odejmujemy, czyli zostaje nam na dwieście pięćdziesiąt wysokie będą stopy, czyli stopy mamy na dwa i pół metra będziemy cięli, więc mamy wysokość <clears throat> naszego parteru. Po obcięciu tych stóp, ile tych stóp będzie, to zaraz powiem i sobie można co do jednej sztuki wyliczyć. Ja robię tak, mamy tu dziesięć metrów i teraz tak, patrzymy na projekt. Jeśli jest projekt, to według projektu rozmierzamy te stopy, jakie powinny być, ale jeśli nie mamy projektu, a robimy sobie dla siebie, to y, wszystkie te y, piony, te stopy robimy co sześćdziesiąt dwa i pół centymetra. A dlaczego? Dlatego, że one pasują idealnie pod naszą płytę O S B, którą będziemy z zewnątrz dawali, lub M P F. To są dwie płyty, które pasują, które po prostu się usztywnia konstrukcję. I ten wymiar rozstaw sto sześćdziesiąt dwa i pół jest idealny po to. I teraz tak, <clears throat> mamy już powiedzmy te piony, czyli jak sobie zacząć od zewnątrz. Pierwszą robię na sześćdziesiąt centymetrów, robię kreskę i krzyżyk. Od tej kreski robię co sześćdziesiąt dwa i pół centymetra, co sześćdziesiąt dwa i pół, co sześćdziesiąt dwa, co sześćdziesiąt dwa, co sześćdziesiąt dwa. Później właśnie winklem przerysowuję i robię sobie znaczki X-em. Kolejną rzeczą, którą robimy, jak wyznaczymy sobie te piony, to wyznaczamy sobie, gdzie są okna i drzwi. I teraz jak wyznaczamy drzwi i okna? Powiedzmy, że od narożnika, tu od tego narożnika powiedzmy jest, powiedzmy według projektu jest metr, są drzwi. Więc zaznaczamy sobie tutaj metr i drzwi mają, e, są metrowe. Więc my robimy otwór nie sto, tylko sto dwa. A dlaczego sto dwa? Dlatego, że sto dwa, bo potrzebujemy po centymetrze na regulację przy montażu i na też piankę, więc robimy tutaj sto dwa centymetry, czyli od tego momentu do tego momentu ma być sto dwa. Już wyjaśnię, dlaczego są takie znaczki. Ten mały X z tą kreseczką to jest, yy, to jest dla mnie, to jest z, jejku, jejku, yy, że tutaj powinna iść konstrukcja nad, nadproża, a tu ma być yy, yy, właśnie konstrukcja ta normalna. Może to pokażę, będzie to łatwiej, bo troszeczkę się tutaj zamotałem. O, zobaczcie.
Dobrze, popatrzcie. To są te wymiary dwieście pięćdziesiąt, co cośmy cięli, wszystkie na konstrukcję, a tu jest na nadproże zostawione. Więc tu jest jedno nadproże, które damy. I tu sobie przygotuję, bo tak. I tutaj przygotujemy sobie drugie nadproże. Zobaczcie. Tu mam nadproże drugie przygotowane. E, oczywiście skręcamy to lub gwoździarką wbijemy. Jeśli gwoździarką bijemy przy drzwiach, pamiętajmy, że z tej strony bijemy, bo tutaj będziemy to y, obcinać później, y, tą podwalinę. No dobrze, mamy te nadproża <clears throat> tutaj zrobione. Teraz nie wiemy, skąd się to wzięło, jaka to jest wysokość. Y, tą wysokość bierzemy sobie tak, jeśli mamy na przykład dwieście dziewięć centymetrów drzwi, więc ja sobie zawsze biorę na te dwieście czternaście centymetrów co najmniej, czyli, czyli zrobię sobie od, od posadzki do góry, mierzę dwieście czternaście centymetrów i tnę, i to jest właśnie na nadproże. Wysokość dwieście czternaście, tak samo z drugiej strony jest. Dlaczego? Dlatego, że tu my musimy zrobić nadproże. Te nadproże będzie wyglądało tak. Jaka, jaka wysokość tego nadproża? Najlepiej, jeśli jest do dwóch metrów, to najlepiej by było z, z dwadzieścia centymetrów wysokie, czyli tutaj by musiało być co najmniej dwadzieścia centymetrów wysokie. Czym wyższe, tym lepsze, ale dwadzieścia to jest takie e, najlepiej. Nadproża robimy jedno tu dajemy i drugie tu dajemy. Jeśli mamy z dziesiątki, jeśli mamy piętnastkę konstrukcyjną dwadzieścia, to e, zaleca się trzy sztuki dawać. Niektórzy dawają, że dwie sztuki i od spodu dawają wełnę, ale ja y, polecam, żeby były trzy sztuki dawane, jak się zmieszczą, chyba że mamy, tak mówię, tutaj mamy akurat z dziesiątki, to dajemy dwie sztuki z tego. Pamiętamy, że od zewnątrz daje, licujemy się z zewnętrzną właśnie ścianką, żeby było to nadproże. Tu może po-, pokażę, ja mam przygotowane te nadproże. <clears throat> Mam przygotowane na oknie. Podskręcane, bo tu jest okno, też pokażę ten wymiar. Ja po prostu te nadproże tutaj je właśnie wkładam. Zobaczcie sobie. Mam tu nadproże jedno, licuję z tylnią, z tylnią krawędzią te nadproże, bo bardzo to jest ważne, żeby było zlicowane z tą. I tu je skręcamy fajnie. Zobaczcie sobie. Mamy nadproże zrobione. I tutaj z zewnętrzną, z zewnątrz musi się zlicować, bardzo ważne, bo wtedy nie będzie nam przeszkadzało do płyty do obijania. Tutaj powinno być jeszcze jedno.
Yy, to minimum dwa muszą być, a najlepiej jak jest konstrukcja piętnastka dać trzy. To jest najbezpieczniej. Yy, trzy na pewno muszą być, jeśli jest powyżej dwóch metrów otwór. Trzy okienne, bo na tylko okienne są otwory. Więc to jest bardzo ważna rzecz. Więc mamy jeszcze nadproże, zobaczcie sobie. Ja mam akurat jedno, bo już więcej nie ma tutaj tych kantówek. Więc tu mamy nadproże nad, nad tymi drzwiami, czyli na, na dwieście czternaście. I teraz tak, przejdziemy do dalszej części, do okien. Okna, na przykład tutaj zrobiłem wymiar osiemdziesiąt, osiemdziesiąt to jest szerokość, wysokość powiedzmy na sto czterdzieści. Więc robimy znowu otwór na osiemdziesiąt dwa centymetry. Odtąd dotąd na dwa osiemdziesiąt. Wysokość nadproża też robimy na dwieście czternaście, chyba że, zwróćcie uwagę, że okna mamy wyższe, powiedzmy na dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści, więc to musimy sobie już dźwignąć te nadproże, żeby nam nie, nie przeszkadzało do okna. I teraz yy, zrobiliśmy nadproże też nad oknami. A dlaczego są te nadproża potrzebne? Dlatego, że jak konstrukcja przyjdzie yy, wieźby dachowej, czy nawet stropu, to te nadproża muszą być właśnie, żeby się nam tutaj nie pouginały okna, bo wtedy nam będą szyby yy, yy, pękać. Jeszcze jedna rzecz ważna, bo widziałem, że niektórzy nasi majstrowie robią, że kładą tak te nadproża. Jeśli tak położycie nadproża, to się naprawdę wam wygnie tutaj. Musi być tutaj, ja to powiem na sztorc, pionie. Musi być w pionie te nadproża dawa-, dawane. Nie ma coś takiego, że ktoś daje tak, bo to jest, już tak widziałem parę razy, ktoś dawał, to się to wam ugnie, jak jest dwumetrowe. Tak musi być dawane. Tak samo jak jest konstrukcja, wieźba dachowa, dachowa jest tak dawana, tak samo nadproża muszą być dawane. Nie ma innej możliwości, bo to jest naprawdę duży błąd i, i będziecie mieli problemy. Mamy nadproża. I teraz yy, mamy okna, mamy drzwi wymierzone. Teraz wysokość okien. Mamy powiedzmy okno na sto czterdzieści. Żeby teraz wyszedł nam fajny wymiar z drzwiami, czyli sobie przemierzamy poziom te dwieście, dwieście powiedzmy trzynaście centymetrów, czy tam czternaście, jak, to, jak mamy, ale ja tak mówię dwieście trzynaście. Przenosimy poziom te dwieście trzynaście tutaj, do tego okna. I od tego dwieście trzynaście znaczymy sobie tutaj, yy, mierzymy te sto czterdzieści, to mamy wysokość sto czterdzieści, ale do tych stu czterdziestu dodajemy trzy centymetry minimum, ja zalecam nawet cztery centymetry, yy, yy, większy otwór. Dlaczego? Dlatego, że musimy z zewnątrz mieć na parapet, musimy mieć do góry na piankę, więc jeśli mamy wysokość sto czterdzieści, otwór robimy na sto czterdzieści trzy. No i wtedy robimy, powiedzmy, tu mamy y, od góry, tu mamy jeden, je, je, y, zrobimy sobie podpórkę pod właśnie to okno z jednej strony, podpórkę z drugiej strony i znowu dajemy tak na płask. Oczywiście co sześćdziesiąt dwa i pół, jak są te stopy, musimy podłożyć pod tą, pod tą konstrukcję.
Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jeśli nie, piszcie, spróbuję to wytłumaczyć. No nie mogę, nie mam jak to teraz dokładnie pokazać. Na zdjęciach u siebie pokażę, jak robiłem u siebie garaż. To może Wam to lepiej obrys-, obrysuję. Teraz tak, jeśli mamy już porobione te wszystkie okna, wszystkie, wszystkie drzwi, co robimy z górnym obrysem, bo musimy to jakoś wszystko usztywnić, więc dajemy górny obrys. Mam tu przygotowany, mam nadzieję, że mi się go uda samemu wrzucić. <clears throat> Ja sobie go wrzucam. Jeszcze jedna ważna rzecz. Górny obrys, jak mieliśmy dziesięć na dziesięć, tak samo dziesięć na dziesięć robimy górę, żeby nie było, czyli tu dziesięć, tam dziesięć i dajemy sobie go na górę. Wkładamy sobie go na, na górną. Mam nadzieję, że się uda wrzucić. O, dobrze, mamy. Mamy go. Dobra. Zobaczcie, mamy ten obrys wrzucony na górę. Jego przybijamy lub kręcimy, lub kręcimy um, wkrętami ciesielskimi. Teraz zobaczcie jeszcze jedną rzecz, którą bym Wam chciał yy, powiedzieć i pokazać. Narożniki zewnętrzne i wewnętrzne. Zobaczcie sobie, jak są te narożniki zrobione. One tak muszą być zrobione. Dlaczego? Dlatego, że tutaj macie od środka dojście, żeby wełnę włożyć. Aby na przykład kiedyś deszcz był, to tu sobie zamkniecie płytą O S B, usztywnicie, ale od zewnątrz tu sobie sadzicie wełnę. Więc te narożniki są tak zrobione. Ja może pokażę, jak ja to zbijam, ten narożnik. Bardzo fajna rzecz to jest i możecie tak zrobić i wewnętrzny, i zewnętrzny. Już Wam pokażę, jak to będzie wyglądało ten narożnik, jak go zrobić. Kładziecie sobie kantóweczkę tą pionową, jedną, drugą. Oczywiście wszystkie są te same wymiary, tylko że tutaj nie, nie mam. I trzecią. Tutaj sobie skręcamy ją do siebie. Tutaj ją łapiemy. Jak ona już jest tu złapana, ona wtedy będzie wyglądała tak. I teraz tą trzecią tu dajemy. I tutaj mamy właśnie te trzy. Tak to wygląda, żeby, żeby, <clears throat> żeby to zrobić, wtedy macie ładny, ładnie tutaj od środka tą kantóweczkę do, y, zaznaczoną tutaj i od zewnątrz. I zobaczcie sobie, bardzo fajnie tu można sobie wełnę włożyć w środku. Nie musicie czekać, bo może wam to padać deszcz, a od środka jak wam wyschnie, to sobie włożycie. I mierzymy zawsze od końca te sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa i pół.
czy nawet sześćdziesiąt i od kolejnego sześćdziesiąt dwa i pół, tak żeby nam po prostu od tych narożników jak najlepsze te większe wymiary były, żeby tu było dojście do, do tej wełny. Tu mamy obrys, skręcamy, skręcamy jak mamy te belki pionowe. Tak jak tu mamy nadproże, to też to wszystko skręcamy ładnie. Po skręceniu, bo to jest tylko pierwszy obrys górny, musimy, musimy dać drugi obrys górny. I teraz co robimy? To jest bardzo ważna rzecz, którą musicie zapamiętać. Zobaczcie. Górny obrys robimy go na zakładkę, na przekładkę. Czyli nie, nie możemy znowu zrobić tak, że o tu by było skręcone, tylko musi on zajść tutaj. Tak. I tu go wtedy skręcamy. Wtedy to trzymie tą stronę. Bardzo ważna rzecz. I tutaj jak będziemy prostować, lisować, to się to samo nam wyprostuje. To jest jedna, yy, jedna strona. I tak samo tutaj dołączamy z tej strony. I tak każde narożniki. I teraz jeszcze jedną rzecz, którą Wam powiem, zanim przejdziemy do kolejnej omówień. To są ścianki wewnętrzne. Jeśli mamy ścianki wewnętrzne, a na pewno się pojawią, to coś Wam pokażę jeszcze. <clears throat> Musi też być ścianka wewnętrzna z zewnętrzną przewiązana, czyli powiedzmy, że tu nam to jest ta sama zasada, tak samo wysokości robicie. Popatrzcie, tu byście mieli ściankę wewnętrzną, czyli górna, górny obrys by tak przyszedł, tak by wyglądał. I teraz druga, druga, drugi obrys musi być tak robiony. Tak musi być wystawiony, żeby było znowu na mijankę. I tutaj wtedy odtąd do tamtąd docinamy tą górną część. To jest bardzo ważne, bo wtedy tutaj w tych miejscach, jak wkręcimy, będzie nam wszystko to ładnie trzymało, będzie to się całość kupy trzymało. Także naprawdę to jest bardzo ważna rzecz, którą, którą warto pamiętać o tym. No mam nadzieję, że coś zrozumieliście. Jeśli nie, to e, będę pokazywał faktycznie, jak będzie to na y, normalnym domu konstrukcyjnym, ale ciężko jest to e, tak wyjaśnić w, w kilku minutach. Myślę, że e, jakoś udało mi się troszeczkę tam Wam pokazać, jak ja to robię. I to jest praca na dwie osoby maksymalnie i można to faktycznie samemu zrobić. E, polecam spróbować, nic trudnego, pomierzyć sobie, pokręcić. I jeszcze jedna rzecz, e, najlepiej skręcać to wkrętami ciesielskimi niż gwoździarką, bo <clears throat> gwoździarka jest w porządku, ale co wkręt ciesielski, to wkręt ciesielski, więc um, polecam bardzo. Dziękuję wszystkim, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.